Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej przed spotkaniem z Jagiellonią Białystok. Jest z nami oczywiście trener Jerzy Brzęczek.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Poza kadrą meczową ze względu na urazy znajdą się Kuba Błaszczykowski, Alan Uryga, Piotrek Starzyński i Momo Cissé. Oddajemy Państwu głos. Tradycyjnie Bartek Karcz.
Dzień dobry, to dopytam o Cissé, co, co się stało? Czy to jest treningowa sprawa, czy coś w derbach się wydarzyło?
Tak, to jest treningowa sprawa. Myślę, że również, że również jak gdyby niewykluczone, że coś się wydarzyło już w czasie meczu. Jest to uraz mięśnia przywodziciela, tak więc, tak więc no, myślę, że na dzień dzisiejszy raczej nie będziemy go mieć do końca tej rundy.
Dobrze, to przejdę już do meczu z Jagiellonią i trochę w, pozostanę w, w kwestii takiego pytania, które już panu zadawałem na konferencji po meczu z Cracovią. Co zrobić, żeby wejść dobrze w mecz? Bo, bo, bo zarówno nie udało wam się to w meczu z Wisłą Płock, jak i w meczu z Cracovią. Już jakby nie wchodząc w szczegóły, co decydowało o tym, że, że Wisła Płock stwarzała sytuację, strzelała bramki, a Cracovia przynajmniej te stuprocentowe sytuacje miała, no to fakty są takie, że no, że jest jakiś w ostatnich meczach problem. O tyle dziwny, że na przykład w meczu ze Śląskiem to wy z kolei mieliście te dwadzieścia minut pierwsze dużo lepsze od, od przeciwnika. Czy raz zdiagnozował pan sprawę, a dwa, czy jest pan przekonany, że, że jutro już drużyna wejdzie rzeczywiście z taką pełną koncentracją w, w mecz z Jagiellonią?
Myślę, że przede wszystkim to, co pan powiedział, te ostatnie dwa spotkania, oczywiście jak gdyby po tych dwóch spotkaniach dosyć dokładnie analizowaliśmy z jednej strony te spotkania, ale również jak gdyby ten czas, czas tych przygotowań do tych spotkań. Nie ukrywam, że również dwóm zawodnikom zrobiliśmy testy wydolnościowe, jak gdyby to potwierdziło nasze takie pewne przypuszczenia na podstawie naszego zachowania się i, i jak gdyby również tych, tej kwestii związanej tych pierwszych dwudziestu paru minut w tych dwóch ostatnich spotkaniach, tak więc troszeczkę zmieniliśmy jak gdyby nasz, nasz trening, jeżeli chodzi o intensywność i, i, i długość tego treningu, bo myślę, że akurat to przyszedł taki również czas, kiedy z jednej strony nie byliśmy w okresie przygotowawczym, mieliśmy tylko ten krótki obóz w czasie przerwy reprezentacyjnej i, i jak gdyby dostrzegliśmy takie pewne nasze problemy, które wywołane były i spowodowane jak gdyby zbyt dużą już taką wydolnością, a spadła nam troszeczkę szybkość i to jak gdyby odbijało się od razu w meczu, czy w tych dwóch ostatnich meczach, jeżeli chodzi o te pierwsze połowy w naszej agresywności i w doskoku do pressingu.
Piotrek Jawor.
Panie jak słyszę, o, że jakaś drużyna w trakcie, w trakcie rundy robi testy, to jakoś zawsze mi się zaświeca, zaświeca jakieś światełko, czy wszystko jest w porządku, czy, czy tą sprawę rzeczywiście udało się zdiagnozować, zareagować w danym momencie i czy wszystko jest w porządku tak naprawdę, bo wydaje się, że to przygotowanie fizyczne może być kluczowe w tych trzech ostatnich spotkaniach.
Tak powiedziałem, oczywiście żeśmy też na to zwrócili uwagę, że gdzieś w tych, w porównaniu do tych poprzednich meczów, jak gdyby mieliśmy w tych fazach pierwszych dwudziestu paru minutach w tych spotkaniach i z Wisłą Płock, i z Cracovią, jak gdyby problemy, jeżeli chodzi o naszą agresywność, tak więc, tak więc tak powiedziałem, no, ten okres był dla nas bardzo ciężki, dużo spotkań, również dosyć intensywne treningi, tak więc siłą rzeczy, w szczególności dla tych zawodników, którzy, którzy jak gdyby rozegrali wszystkie spotkania i to było widać przede wszystkim po, po Enisie Fazlagiczu, który w jakiś sposób w tej przerwie reprezentacyjnej nie był z nami na, na zgrupowaniu, pojechał na, na reprezentację, rozegrał tam dwa spotkania, tak więc jak gdyby dostał dodatkowo jeszcze <clears throat> w tym swoim, swoim cyklu treningowym dodatkowe dwa, dwa spotkania, a nie zrobiliśmy, nie zrobił z nami tych, tych, tych rzeczy, które dla nas były ważne podczas tego zgrupowania. Tak więc myślę, że patrząc na to, co, co się działo dzisiaj, jak również wczoraj na treningu, to na pewno jest duża różnica i to mnie bardzo cieszy.
Skoro już ogarnęliśmy te sprawy fizyczne, to zapytam o kwestie mentalne po derbach głównie, bo z jednej strony, e, szczególnie w pierwszej połowie Cracovia miała swoje sytuacje, ale za to wy mogliście dać taki gwóźdź do trumny Cracovii tym uderzeniem Fazlagicza w ostatniej minucie. Jakie w ogóle pan nastroje przez ten cały tydzień miał? Takie e, raczej, że całkiem nieźle, że ten punkt się udało wywieźć, czy raczej kurczę, jednak mogliśmy wziąć trzy?
Oczywiście ten mecz można rozpatrywać z perspektywy dziewięćdziesięciu paru minut i można rozpatrywać z perspektywy ostatnich, ostatnich sekund, praktycznie ostatniej akcji, tak? Oczywiście gdybyśmy byli w tym wypadku skuteczniejsi, może troszeczkę szczęścia, to to spotkanie mogliśmy wygrać, ale trzeba również obiektywnie ocenić, że w tych pierwszych, wrócę po raz kolejny, dwudziestu minutach, jak gdyby do Cracovia miała dwie bardzo dobre sytuacje, co nie oznacza, że my w tym spotkaniu i w pierwszej połówce nie mieliśmy również sytuacji do tego, żeby zdobyć bramki. Jeżeli chodzi o, o, o Zdenka Ondraszka, w pierwszej połowie dwie, dwie sytuacje, również w jednej sytuacji, gdyby tą piłkę zabrał do przodu, nie zagrywał do tyłu, też miałby do, dosyć klarowną sytuację, ale trzeba na, na to patrzeć zawsze z perspektywy tego, co ci dopisuje do konta twojego punktowego. My dopisaliśmy jeden punkt z perspektywy czasu, patrząc na, na to, jakim wynikiem zakończył się i w jakich okolicznościach mecz z Wisłą Płock. Na pewno ten jeden punkt dla nas w tym meczu z Wisłą również był bardzo ważny i ja już to wielokrotnie mówiłem, na koniec sezonu, po ostatniej rundzie ta tabelka bardzo często pokazuje, że albo jednego punktu brakuje ci do jakichś sukcesów, do mistrzostwa, do europejskich pucharów, albo jeden punkt gdzieś decyduje o tym, że, że spadasz z ligi, tak więc <clears throat> nie, ten każdy punkt trzeba bardzo szanować i, i oczywiście my sobie zdajemy sprawę z tego, że Remisy nam nie wystarczą, my, my potrzebujemy zwycięstw i na pewno bardzo potrzebujemy zwycięstwa w jutrzejszym spotkaniu z Jagiellonią.
Bartek Karcz.
To skoro pan już poruszył ten temat tego zwycięstwa z Jagiellonią, no czy, czy zawodnicy mają taką już pełną świadomość, że raz im się wymknęło to zwycięstwo, drugi raz nie udało się, trzeci i tak dalej, bo wy tych szans na to, żeby wyjść nad tą kreskę, mieliście chyba już ze trzy, patrząc na potknięcia Zagłębia, których nie potrafiliście po prostu wykorzystać. I że tak naprawdę, no rzeczywiście, bo, bo, bo tu mówiliśmy już, jak pan przyszedł, o dziewięciu, ośmiu, siedmiu finałach, ale, ale teraz już te finały są rzeczywiste. No, jeżeli drużyna nie zacznie wygrywać, po prostu spadnie z ligi. Czy, czy, czy taka pełna świadomość tego w zespole jest?
Bez dwóch zdań. Myślę, że pełna świadomość drużyny jest od samego początku, tak więc patrząc na to od, od, od samego początku, od momentu, kiedy przyszedłem do Wisły, i, i ja to cały czas również powtarzam tą jedną kwestię związaną z tym, jak ta drużyna się prezentuje na, na boisku i na pewno nie można jej odmówić tej determinacji, zaangażowania i chęci zdobycia trzech punktów w tych spotkaniach, które rozegraliśmy i na pewno ten mecz również na Cracovii, prestiżowy, derbowy, jak gdyby na pewno dwie drużyny w zupełnie innych nastrojach i sytuacji, jeżeli chodzi o tabelę, przystępowały do tego, do tego spotkania. Pomimo tych problemów w tej pierwszej fazie meczu, drużyna potrafiła jak gdyby ten mecz później kontrolować i stwarzać swoje sytuacje, tak więc myślę, że na pewno jak gdyby ta świadomość jest pełna, ale z drugiej strony patrząc, patrząc na, na zachowanie się, na jakość gry, ja osobiście nie, nie mam takiego wrażenia, nie odbieram tego na zasadzie jakiegoś takiego paraliżu czy nerwowości drużyny, która będąc w takiej sytuacji, jakiej my na dzień dzisiejszy jesteśmy, no często, często nie zawsze potrafi te emocje i nerwy w jakiś sposób trzymać na wodzy. Myślę, że nam się to udaje, ale tak jak pan powiedział, my mieliśmy dwie takie sytuacje, bo i teraz mecz z Cracovią, zwycięstwo nam dawało wyjście i mecz z Wisłą pod zwycięstwo, tak więc to są te dwie pierwsze, dwa pierwsze spotkania. Z drugiej strony jak gdyby jesteśmy cały czas w tym bezpośrednim dystansie i na dzień dzisiejszy na pewno wszystko mamy w swoich przede wszystkim głowach i tej dyspozycji i zdobywaniu punktów poprzez, poprzez zwycięstwo.
Bartek.
To o rywala chciałem zapytać. Nie żałował pan, że Michał Pazdan zanotował klops w tej akcji? Bo wydaje mi się, że gdyby Jagiellonia wygrała ze Śląskiem, dowiozła to prowadzenie, to, to mniejsze ciśnienie jej by towarzyszyło przed przyjazdem do Krakowa, a tak to chodzi sytuacja jest nieporównywalnie, nieporównywalnie lepsza od waszej, no to jednak tak w pełni komfortowa nie jest. Brakuje im jeszcze jednego, dwóch punktów.
Oczywiście to można zawsze rozpatrywać, <laughs> co by się wydarzyło. Fakt jest taki, że, że ten mecz zakończył się wynikiem remisowym, bramka samobójcza same, w samej końc- w końcówce. My oczywiście e, musimy przede wszystkim, jak gdyby patrząc na zespół Jagiellonii, która, która jest bardzo nieobliczalna, bardzo dobrze grająca, e, jeżeli chodzi o grę ofensywną, jeżeli chodzi o kreowanie sytuacji, na pewno te dwa wzmocnienia, jakie zostały dokonane przez drużynę Jagiellonii, Goali i Kantana, tak? Jeżeli, jeżeli dobrze pamiętam nazwisko, tak więc to są dwaj zawodnicy, którzy robią dosyć dużą różnicę i są, i są skuteczni, tak? Tak więc to na pewno dobre transfery i zdajemy sobie sprawę z tego, że jeżeli chodzi o tą grę ofensywną, Jagiellonia jest nieprzewidywalna i potrafi dobrze kreować sytuację, tak więc, tak więc tutaj musimy być bardzo czujni, ale z drugiej strony oczywiście gramy na własnym stadionie i my w jakiś sposób również no, musimy być konkretni, musimy być agresywni i kreować nasze sytuacje do tego, po to, żeby, żeby przeciwnikowi w jakiś sposób to tutaj na tym naszym stadionie stwarzać pro-, problemy, presję i oczywiście kreować sytuację po to, żeby zdobywać bramki.
Mamy jeszcze pytania? Mamy. Piotrek Jawor.
Panie trenerze, chciałem zapytać o coś poza, pozameczowego, mianowicie no dzisiaj pokazała się wiadomość, że, że Paweł Brożek wraca, wraca do klubu jako scout. Wcześniej Dawid Błaszczykowski nam mówił, że nie ukrywa tego, że, że, że on chciałby, żeby pan miał duży wpływ na to, jak ten klub będzie budowany, na transfery, jako, jako trener i nie chcę mówić górnolotnie, jako taki Alex Ferguson, tak się w Polsce o tym mówi, że to taki menedżer i trener w jednym. W związku z tym moje...
Niebezpieczne słowa. <laughs>
<laughs> I w związku z tym moje pytanie jest takie, e, czy co, jak pan opiniował Pawła Brożka i czy jakby jedną z dróg takich właśnie, którą pan wyznaje w budowaniu tej, tego klubu, jest opieranie go na byłych piłkarzach Wisły Kraków, bo jest naprawdę ich tutaj sporo, Kazimierz Kmiecik, Radek Sobolewski, Kuba Błaszczykowski, e, Arek Głowacki. I czy to jest ta, ta droga, która, którą, którą by Wisła chciała iść?
Ja myślę, że tak, że każdy klub musi mieć pewną tożsamość, tak? Jeżeli są, są zawodnicy, którzy, którzy występowali w jej barwach, którzy są osobowościami, którzy mają predyspozycję do, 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 do danych zadań trenerskich, scoutingowych, bycia, nie wiem, prezesem, tak więc to w jakiś sposób jest bardzo ważne, żeby to wykorzystać, tak? Ale to nie oznacza, że, że, że to gwarantuje od razu same dobre decyzje i, i, i skuteczność w działaniu. Jeżeli chodzi o Pawła, znaczy przedwczoraj chyba, czy wczoraj się żartowaliśmy, śmialiśmy, ja mówię, Paweł, sylwetka jest nie najgorsza, wiek nie jest ważny, trzy, cztery razy w, trening, w tygodniu trening pod, pod specjalnym nadzorem, sobota, niedziela mecz i, i na pewno byłbyś nam potrzebny, oczywiście żartując, ale ja się cieszę, bo na pewno jak gdyby taki, taka osoba, taka postać jak, jak, jak Paweł, mająca swoje doświadczenia, będąca niesamowicie skutecznym napastnikiem, takim killerem, który potrafi się zachować, znaleźć sytuację, na pewno jego jak gdyby spostrzeżenia i ocena piłkarzy, których obserwujemy, których no, będziemy chcieli na tą pozycję ściągać, będzie bardzo ważna. Oczywiście on też jak gdyby musi zbierać doświadczenie, uczyć się, bo jednak bycie piłkarzem, później zejście z murawy i bycie po tej drugiej stronie, pewne realia się zmieniają, oceny i, i, i jak gdyby podejścia do tego, tak? Ale myślę, że myślę, że na pewno jest to dobry ruch, ważna postać i, i ja życzę mu po prostu takiego bystrego oka jak w polu karnym, jeżeli chodzi o obserwację tych zawodników, których w jakiś sposób już mamy na naszych listach, do, na zasadzie sprawdzenia i, i, i później jak gdyby takiego wspólnego, wspólnej rozmowy, wymieniania się poglądów, czy dana osoba, patrząc na jego predyspozycję, dany napastnik jest tą osobą, której my szukamy i która będzie w stanie podołać takiemu wyzwaniu, jaka jest gra w koszulce z, z białą gwiazdą na, na piersi, bo to jest, bo to jest też bardzo ważna sytuacja, że, że nie każdy zawodnik sobie będzie mógł z tym poradzić, grając w wielkich klubach z innymi oczekiwaniami i, z, i inną presją.
Są jeszcze pytania dodatkowe? Nie ma. W takim razie dziękujemy i do zobaczenia jutro.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.